Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 14 sierpnia 2025 roku. No i co, Power Rangers nadal w sklepie, Deadmau5 to samo. I mamy nową emotkę, czyli Wake Me Up za 500. Tak się tutaj prezentuje. Sonor za 1500. Echowy rozpraszacz za 1200. Przesterowanie za 500. Płynność za 500. Powróciły skiny z Rick i Morty. Zestaw FNCS sezon trzeci rozdział 5 nadal w sklepie. Droga Mistrzów to samo. Ikonowe emotki nadal w sklepie. Avatar Wojownicy Pandory to samo. Inwazja Roju nadal w sklepie. Lara Croft to samo. Destiny 2 nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw śpiąca snajperka za 1400. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Selby za 800. Tak to wygląda. I styl Lego. Plecak ze śpiącym skórkiem za 400. I nanowa poduszka za 800. Hana za 1500. Serenada za 1200. Miodowe uderzenie za 800. Kasiarz. Wysłanniczka. Wybierz mnie za 300. Halej za 1200.
Pierzasty szpon za 500. Pierwsza łowczyni głów za 800. Odegraj swoje za 800. Dowódca Brawo za 1200. Lodowe talerze za 800. Ścieżki jamowe to samo. Buty nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Powrócił Shohei Ohtani. Bruno Mars nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj szafki Zetwara, z zestawu Magmowe Legendy, pakietu Mistrzowie Magmy i pakietu Letnie Legendy. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w grę, kod GGLeon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.